Oj, Krystyna, i znowu to samo. Godzinę siedzieliśmy na spotkaniu, na którym się dowiedziałam więcej o życiu prywatnym tego nowego stażysty, niż w ogóle o tym projekcie, co my mamy robić. Ja nie wiem, oni, oni mają na wszystko czas. Oni mają, Krystyna, na wszystko czas. Co oni myślą, że my tu nie pracujemy? Spotkania? Dwie godziny spotkanie? I ten się śmieje hi, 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 hi. Uhu, hu, hu, hu. I każdy miał czas na prezentację. Slajd za slajdem. Jakieś, wiesz, te jakieś wykresy takie modne być chcieli, modni być chcieli, te jakieś te, te K P, K P I, K P I jakieś, ja nie wiem w ogóle, wiesz, bo przychodzili z tych korporacji i myślą, że wiesz, że my to... Ach, jakieś notatki robiłam, patrzyli na mnie krzywo, że nie do laptopa notowałam, tylko do kalendarza, rozumiesz? Jakby już pisać nie umieli, oni to tylko i wyłącznie już na komputerze, nic w ogóle z tym długopisem się porozumiewać nie potrafią. Ach, już porządnych ludzi do, do pracy nie będzie, jak te same te, o, przyjdą takie, wiesz, z tego wyścigu szczurów.